W pozycji leżącej spędzamy przeciętnie jedną trzecią doby. Tylko odpowiedni dobór materaca i poduszki pozwoli naszemu kręgosłupowi zregenerować się po całym dniu. Warto pamiętać, że odczucie komfortu podczas snu może być bardzo złudne i wynikać z niezdrowych przyzwyczajeń, a w dłuższej perspektywie sprawić wiele kłopotów. Zmiana tych złych nawyków jest kluczowa dla naszego zdrowia i sprawności. Już samo wstawanie może być wyzwaniem dla naszego kręgosłupa. Pamiętaj, aby nigdy nie zrywać się z łóżka. Obróć się najpierw na bok, potem usiądź. Kiedy wstajesz, pochyl się najpierw delikatnie do przodu. Przenieś ciężar na nogi, napnij mięśnie brzucha i wstań, prostując kolana. Kładąc się, pamiętaj, aby wykonywać czynności powoli, bez nagłego napinania i rozluźniania mięśni. Materace można podzielić między innymi ze względu na twardość. Ten sam materac może być jednak twardy dla kogoś o filigranowej budowie i jednocześnie miękki dla osoby o dużej masie ciała. Dla zdrowego snu przed zakupem materaca zawsze przymierz go do swojego ciała. Należy zadbać o to, by materac pozwolił na zachowanie naturalnych krzywizn kręgosłupa w pozycji na wznak i prostego kręgosłupa w pozycji na boku. I to w tej drugiej pozycji należy testować materac. Jeśli materac zapada się w okolicy bioder, a kręgosłup jest wygięty w łuk, to materac jest zbyt miękki. Jeśli wcale lub nieznacznie ugina się w okolicy barku i bioder, jest zbyt twardy. Materac powinien się lekko poddać w okolicy barków i bioder, gdy leżysz na boku. Równie ważna co materac jest poduszka. Jeśli preferujesz pozycję na wznak, poduszka musi podpierać szyję. Jeśli wolisz spać na boku, to dodatkowo istotne jest, by głowa nie była odchylona ani w górę, ani w dół, gdyż to powoduje napięcia mięśni i tym samym nadmierne obciążenie. Ciało męczy się zamiast odpoczywać. Tylko dobór odpowiedniego materaca i poduszki pozwoli Ci się właściwie wyspać i nie spowoduje uszczerbku na zdrowiu. Zapraszamy do obejrzenia pozostałych filmów na kanale YouTube Medicover Polska.